Robić ulotki. Świetne. Akurat mogę powiedzieć, ponieważ żeśmy dzisiaj rozmawiali właśnie z Bartkiem. Bartek, będziesz mógł zaprezentować. E, tak.
Pokażę Wam coś, w sumie to jest tip dobry, tak? O tym wspominał Szymon. To jest, jak mówiłem, Clean dwadzieścia cztery, jak widzicie, staram się Wam pokazać. Clean dwadzieścia cztery jest to moja firma sprzątająca, ale z drugiej strony jest firma, która myje okna. I to jest budowanie synergii między dwiema firmami, które nie robią tego samego. To jest bardzo istotne, ponieważ ja to też powtarzam na konsultacjach. Jeśli chcecie działać w podobny sposób, wybierajcie firmę, która nie ma tego samego w swoim portfolio, nie zrobi dokładnie tego samego, żebyście sobie nie podbierali klientów. Jak to działa? Działa to bardzo dobrze. Ja nie mam ulotek, czyli odpowiadam, nie mam ulotek swojej firmy, tylko swojej firmy. Mam tylko z partnerami. Czy warto dzisiaj inwestować w ulotki? Jeśli mamy wszystko w internecie, szukamy wszystkiego w Google, powiedziałbym nie. Osobiście z Szymonem dzisiaj rozmawialiśmy wcześniej. W dwa tysiące czternastym roku zrobiłem pięć tysięcy ulotek. Podejrzewam, że mam jeszcze ponad cztery tysiące, a te kilka, ten tysiąc, który jest mniej, to pewnie dlatego, że się zmieścił w bagażniku. Nie przypominam sobie, żebyśmy roznosili ulotki kompletnie, natomiast to działa, ponieważ to rozdajemy naszym klientom, ponieważ to daje zagwarantowaną cenę już dla nas, dwa, minimum sześć miesięcy kontrakt, żeby skorzystać z tego. To samo kolega, który ma firmę myjącą okna, sześć miesięcy minimum, jedno, jeden miesiąc za free.
Dokładnie. Ja bym tutaj mógł jedną rzecz dodać do ulotki. W momencie, kiedy faktycznie chcemy mieć ulotki i mamy jakby na to, na to budżet, popatrzmy, ile na to będziemy musieli wydać pieniędzy. Najprawdopodobniej zrobienie jakiegoś pakietu ulotek takiego minimalnego będzie nas kosztowało w granicach stu do stu pięćdziesięciu funtów, gdzieś mniej więcej w takiej ilości, ponieważ drukowanie w jakichś tam małych ilościach powoduje, że na ulotkę tą ilość pieniędzy musimy wydać więcej. Im więcej wydrukujemy, tym ulotka jednostkowa jest tańsza, ją trzeba oczywiście roznieść. W momencie, kiedy mamy faktycznie ulotkę, która jest dwustronna, która pokazuje dwie ciekawe rzeczy i mamy do tego jakiegoś partnera, tym samym partner jest odpowiedzialny za pewną dystrybucję ulotek oraz drugą część my. Tym samym my wykonujemy pracę, że odwiedziliśmy dwadzieścia domów, partner dwadzieścia, ale dotarliśmy do czterdziestu. Jest to naprawdę wygodne. Co bym zrobił charakterystycznego na ulotkach? Zrobiłbym coś, co właśnie wyróżniałoby, żeby to było na przykład zdjęcie nasze, czyli klient potem widząc ulotkę i widząc nas, to potem zobaczy, o, to jest ta osoba z ulotki. Więc są to rzeczy, które są dość unikatowe, których mało kto robi. Spróbować zawsze warto, natomiast nigdy bym nie popadał w jakąś euforię, że musimy robić te, w tym kanale, załóżmy, dystrybucji i żeby to nam tak działało.
Ja wskoczę do pani Elżbiety.
Dobra, bo